Zamiast dźwięku dopalaczy cisza. Zamiast tłumów podziwiających akrobacje skupienie i żałoba. Polska pożegna jednego z najlepszych pilotów w historii sił powietrznych. Ale tak, jak chciała rodzina, będzie to pożegnanie ciche, skromne, bez kamer. Witajcie, tu Alicja. Na kanale Alicja Plotki Gwiazdy oddajemy dziś hołd majorowi Maciejowi Krakowianowi, człowiekowi, który całe życie poświęcił niebu i ojczyźnie. Katastrofa samolotu F szesnaście, do której doszło tuż przed pokazami lotniczymi w Radomiu, poruszyła nie tylko Polskę, ale i środowiska lotnicze na całym świecie. Zginął major Maciej Slab Krakowian, trzydziestopięcioletni pilot, dowódca zespołu F szesnaście Tiger Demo Team, instruktor z trzydziestej pierwszej Bazy Lotnictwa Taktycznego w Poznaniu Krzesinach, człowiek ceniony za profesjonalizm, pokorę i oddanie. W dniu tragedii głos zabrał wicepremier i minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz. Zginął pilot Wojska Polskiego, oficer, który zawsze służył ojczyźnie z oddaniem i wielką odwagą. Składam hołd jego pamięci. Rodzinie i bliskim składam najgłębsze wyrazy współczucia. To wielka strata dla sił powietrznych i całego Wojska Polskiego. W związku z tragedią odwołano międzynarodowe pokazy lotnicze Air Show Radom dwa tysiące dwudziesty piąty rok, które miały się odbyć pod koniec sierpnia. Tysiące widzów, w tym goście z zagranicy, miały świętować kunszt lotników. Zamiast święta nastała cisza. Organizatorzy ogłosili zwroty za bilety i zakończyli wszystkie przygotowania. Tymczasem w mediach pojawiła się informacja, na którą wielu czekało: komunikat o pogrzebie M J R P U Macieja Krakowiana. Jak podano, uroczystość będzie miała charakter całkowicie prywatny, zgodnie z wolą rodziny. W oficjalnym oświadczeniu znalazła się jasna prośba. Stanowczo prosimy przedstawicieli mediów o nieuczestniczenie w ceremonii oraz o powstrzymanie się od nagrywania i relacjonowania. Prosimy o uszanowanie woli rodziny i zapewnienie jej prawa do spokojnego pożegnania. Ten głos należy uszanować. Za każdą mundurową sylwetką stoi człowiek, ojciec, syn, mąż, przyjaciel. I właśnie teraz, kiedy najbliżsi mierzą się z największą stratą, powinni mieć przestrzeń do ciszy i żalu. Major Krakowian miał za sobą ponad tysiąc czterysta godzin nalotu, z czego aż tysiąc dwusetny rok na F szesnaście. Latał w najtrudniejszych warunkach, szkolił młodszych, reprezentował Polskę na prestiżowych pokazach, zdobywał międzynarodowe nagrody, w tym As the Crow Flies Trophy w Wielkiej Brytanii, przyznawaną przez publiczność. Ale dziś nie czas na liczby.
Czas na pamięć. I na ciszę. Jeśli chcecie uczcić pamięć majora Krakowiana, zróbmy to razem bez sensacji, bez kamer. Z sercem i szacunkiem. Zostawcie komentarz, jeśli też uważacie, że bohaterowie zasługują na spokój. I subskrybujcie kanał Alicja Plotki Gwiazdy, jeśli chcecie być częścią wspólnoty, która pamięta o tych, co odeszli, pozostawiając po sobie niebo.